Koleżka wyszedł z gry, koleżka wyszedł z gry.
Już wyszedłeś? Słyszysz nas?
O, nie dostanę bana na pewno?
Ogólnie krążą pogłoski, że mają zostać dodane flergany oraz nowe pojazdy i wiele, wiele innych rzeczy w Fortnite. My wykorzystamy to dzisiaj do trollowania. Ja jestem Rogalik, a dzisiaj udaję, że mam sezon trzeci przedwcześnie w Fortnite. Jeżeli będzie 2000 łapek w górę pod tym filmem w pierwsze 15 minut, to kupuję 100 tysięcy fałdolców i rozdaję je widzom. To się wam jeszcze nie udało, ale kto wie. Dzisiaj do wygrania macie skina o wartości 2000 fałdolców. Wystarczy strzelić łapeczkę w górę, komentarz oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Oglądajcie film do końca, bo jest naprawdę ciekawy, a ja życzę wam miłego oglądania. Dobra, dawajcie na ten nowy bunkier pod agencją.
No dobra, dawajcie.
Jaki bunkier?
No bunkier pod agencją.
No aktualizacja, nie wiesz o tym?
Jaka
No, aktualizacja nowa.
No, jak to nie było?
No właśnie, jak to nie było?
No nie było.
Była aktualizacja.
Nie było aktualizacji.
No nie było.
Przecież tutaj jest pod spodem jest winda.
Ta.
Co?
Po flergana lecimy, po flergana lecimy.
Nie ma żadnego bunkra.
No przecież, dobra, dawaj, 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 dawajcie na dół.
No, dobra, chodź, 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 no. O, dobra, super.
Jak tam wejść? Nie wiem, nie mogę tam wejść.
Właśnie, czemu wy stoicie na górze?
No, wejdź po prostu, wejdź.
No właśnie.
No ale jak? To jest zamknięte.
No bo, no wpłyń po prostu, jeju, no.
No otwarte jest.
No wpłyń po prostu. Cię lutujemy, lutujemy, lutujemy po prostu.
Dobra, dawajcie, dawajcie.
No.
Co jest? Tam nic nie ma.
Ten typek troluje, typek troluje po prostu.
O, mam flergana. Mam flergana.
Masz flergana? To super.
No ja nie troluję, ja żadnej aktualizacji nie mam.
No. Bardzo fajna broń.
To weź ten nowy pojazd i płyń po niego, weź ten nowy pojazd i płyń po niego.
Dobra, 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 to ja będę...
Jaki nowy pojazd?
Weź tego
To ja lecę
Jaki nowy
szarka.
popłynąć po niego.
pojazd?
Dobra, wsiadaj, wsiadaj,
No i wskakuj, no wskakuj.
Ale tu
wsiadaj, wsiadaj.
Siadaj do nas.
nic nie ma, wypływacie.
Jak pływamy?
No, jak to? Nie widzisz?
Jak spływamy, nie
Na
No nie widzę.
widzisz?
rekinie jedziemy.
A widzisz mojego skina?
Jak?
Poseidona?
Ty masz bambika.
No to jest mega skin, szkoda, że nie kupiłem karty.
Jaki Bambik?
Ty masz...
On ma Poseidona.
No bambik, no zwykły.
No właśnie, i jeszcze ten fajny kill-off.
No Poseidona masz i kill off, i kill off, i kill off, taki trójząb, wiesz, o co chodzi?
No jak trafię?
To jest zepsute coś.
No właśnie.
Ja wychodzę zrobić aktualizację.
Ty, to żebyś ty bana nie dostał, wiesz?
No to dawaj, dawaj. Szybko, szybko dawaj, szybko wychodź z gry, wychodź z gry. No szybko!
Już wyszłem, no już wyszłem.
Koleżka wyszedł z gry, koleżka wyszedł z gry.
Już wyszedłeś? Słyszysz nas?
O, nie dostanę bana na pewno?
No, to poczekamy na ciebie, to zaktualizuj sobie.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Może zresetuj komputer może jeszcze.
No. No.
Oko zresetuję.
Dawaj, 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 szybko, szybko, bo gra nie stanie.
Niesamowity AKTK Max jeszcze podłapał naszego trolla od razu ten.
To jest gra online, więc...
A bo dobra, wyjdźmy i poczekajmy na niego, co? Chodźcie, chodźcie, poczekajmy na iFishiego. Dawaj, bo są tu ziomki od dołu, od dołu, od dołu.
Mam.
Dawaj, dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj. Czemu cię nie ma z nami, Alan?
Dobra, jeden knock.
Ta.
Dobra.
Bez kewa, bez kewa, bez kewa.
Ma 1 HP, 1 HP, dobra, leży, leży.
<laughs>
<laughs> Cześć Alan, co tam słychać u ciebie? Pistolety, pistolety, pistolety na wodę.
Ale gdzie ty spadłeś?
Dawajcie, pistolety na wodę. Dawaj, dawaj, dawaj. Krakt, jeden krakt.
Co jest grane?
Jeden krakt, jeden krakt, dawaj.
Jeden leży, nice.
Nice, super, super.
Dobra. Dobra, dobijam.
Dobra, zabieraj ten pojazd nowy.
Dobra.
No, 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 bierz ten pojazd nowy, bierz, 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 no.
Zabieraj pojazd.
Ej, czemu wy nie spadacie?
Takie.
Czemu wy nie spadasz, Nikodem?
A ja co ja mam robić, jak tu nic nie ma?
Dawaj,
Ty trawę mam niszczyć?
dawaj na pojazd, dawaj na pojazd, Smalczyk.
Jaką trawę?
Jestem.
Dobra, jedziemy, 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 dawaj.
Dawajcie, zadawili to.
Ale czym wy jedziecie?
<laughs> Dawaj, dawaj, jedziemy, jedziemy, bo tam są goście. Uciekajmy, chodźmy po
Dawaj.
Trochę mnie cofa.
flergana. Po flergana, po flergana, po flergana, dawaj.
Dobra, dobra.
Cofa mnie chyba trochę.
Po co?
To flergana.
Ty, to co to jest?
Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj zaraz flergan gdzieś powinien być.
Dobra, bije, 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 bije.
Dobra, wychodź, wychodź, wychodź. Kasuj go, kasuj go,
Ej, co jest z wami?
O!
kasuj go, kasuj go!
Skoczyłem.
Leży, nice.
Dobra, nice, nice.
Nice, brawo, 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 brawo. Weź flergana, weź flergana.
Co jest nie tak?
Weź flergana z tego, no.
Podnoszę.
No, dobra, dobra, dobra.
Mam.
Dawaj flarę do góry po drop, dawaj flarę do góry po drop.
Daję.
No, no.
Dobra.
Ale macie fajnego skina, ty.
Kurde, ale ta flara jest piękna, nie? To jest kozak.
To jest nowy skin jakiś?
No.
Czym wy jedziecie?
Szarkiem, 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 pojazdem. No dawaj, dawaj, wsiadaj, wsiadaj, jesteśmy po ciebie. Dawaj, dawaj, właź.
Ty, ale jak?
Jestem.
No właź do pojazdu, no.
No wskakuj.
No E się naciśnij, no. Nie, no gość troluje.
No nie troluj, no skakuj do tego.
No skaczę.
Skakuj, no jedziemy do strefy.
Nikodem.
No ale E naciśnij, a nie skacz.
Dobra. Lecimy do tej strefy?
No jestem.
No jak jesteś, jak stoisz poza pojazdem?
No nie macie, no.
No nie macie, no.
Dobra, chłop pewnie jakąś serię nagrywa, że
Nie, nie ma.
Dobra, ta.
troluje.
Dobra, wychodzimy, wychodzimy. Go, dobra, odpuśćmy temu typowi. Dobra, elo. Wiesz, kim jestem, czy nie?
No wiem, Rogal.
To dawaj, trolujemy tego gościa dalej.
Siema, co masz?
Halo?
I co, masz update'a?
No masz tam aktualizację?
No nie mam. No o co
Właśnie kupiłem sobie karnet
No.
chodzi?
bojowy.
Sprawdźmy, może zadziałało, może zadziałało.
Ta. Dobra, to lećmy na tą miejscówkę, tutaj są te nowe na tej zalanym terenie, nowe pojazdy, to weźmiemy sobie i postrzelamy z nich, bo one są kozak.
Nie wiem, coś. Tak.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie do tego bunkra, czekaj, chodź Max, rozwalamy tą ścianę, chodźcie.
Chodzę do miejscówki.
Ej,
Ale tu nic nie ma przecież.
Dobra,
weź nam pomóż, bo dużo życia to ma.
No tu. 2000 damage'u.
No, no, no.
Tu.
Ale
Tu. Dobra, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Dobra, spadłem, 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 no, idziemy, idziemy. Ej, poczekaj na niego,
Też jestem.
jakąś...
poczekaj. Gdzie jesteś, iFishy?
Chodźcie do lab...
Dawaj, dawaj, dawaj na górę.
Tu jestem, no tu.
No jesteś na górze, widzę, jak machasz kilofem.
Nie.
Jak? Ale ja jestem obok was.
Cześć, skocz tu, no.
No, nad nami jesteś, skocz tutaj, no.
Skaczę i co
Powiedz sobie, zbudować podłogę.
jest?
No, zeskocz, stary, no. Ej, ona troluje, że ma drugi sezon, czy mi się wydaje?
Pewnie mam jakąś podróbę Fortnite'a.
Dobra, jest skrzynka, jest skrzynka.
Tak, na pewno.
Szkoda, że trzeba pływać tutaj, bo zalane jest wszystko.
Jest trawa.
Nie wiem, mi ten sezon taki dziwny jest.
To fajna ani...
Chodzi.
PogChamp, PogChamp jest.
Biegacie jak w tamtym sezonie, jeśli jesteście naprawdę.
Dobra, iFishy, nie troluj, nie troluj.
Właśnie.
No nie
Jest takie pytanie z
Wiemy, my wiemy,
troluję, no.
pytaniem.
iFish, że ty na YouTube'a nagrywasz trolla.
Ta.
No jak to
O, dobra, mam
No troll.
nie wiesz?
flergana, mam flergana, mam flergana.
No nie mam tego sezonu, no
Co ty gadasz?
Chodź, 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 chodź,
to jest.
Ej, dobra, strzelam flerganem, patrzcie, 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 bo ja jeszcze nie widziałem, jak działa.
Smalczyk.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Czym też?
No, ja...
Strzeliłem, widzicie? Ale flara czerwona zarąbista.
O kurde!
Oj,
Aha, ja nic nie widzę.
Ty i teraz drop przyleci nad nami, nie?
Fuck. Tak, drop leci, no, czekamy na
Działo.
Co?
drop, czekamy na drop.
Nie ma dropa żadnego. Nawet...
No jak nie? No zobacz, nie widzisz na mapie?
No nie ma.
No spójrz nad siebie, jest drop.
Nie, jest niebo i Zone Wars, znaczy
No jest.
Dobra, on troluje, nie gadajcie z nim już, nie gadajcie.
w sensie strefa.
Weźmy ten drop i idźmy zabijać.
youtuberem jesteś czy co?
Ja nie mam kanału na YouTube.
Troluj dalej.
Najfajniejsze jest to, że widz go troluje, nie?
Ja nie troluję.
I to jest przepiękne.
No trolujesz, każdy to
Tak.
Ja
wie z
Ta,
nie mam żadnego
naszego teamu.
dokładnie.
nowego sezonu.
No ale to jak to jest możliwe, że ty nie masz nowego sezonu?
Trolujesz po prostu jak rogal.
No nie wiem, no. Może mam za słaby komputer, żeby mi weszła aktualizacja.
Ta, może trolujesz jak rogalik, co niby był
Właśnie.
Bez
A może to jest
z
kitu.
rogalik?
poprzedniego sezonu.
Ej, a może to jest rogalik?
iFishy to rogalik?
Ja nie jestem rogalikiem.
Co, rogalik?
No, co,
Ej,
Ja nie jestem.
iFishy?
co?
Co?
To ja jestem rogalik, iFishy. <laughs>
Jak to?
On jest rogalik.
Na serio?
No, normalnie.
No.
No tak.
Co? Ale fajnie.
<laughs> Także kocham was, panowie.
Nigdy nie byłem.
<laughs> Dzięki bardzo za trolka. Zarąbiście, Max, że pomagałeś. Trzymajcie się, Elko.
Siema.